To dzisiaj ważny dzień dla całego Krakowa. To właśnie dzisiaj otwieramy nową halę widowiskowo-sportową przy 30. Liceum Ogólnokształcącym. Za inwestycję odpowiedzialny był Zarząd Infrastruktury Sportowej w Krakowie. Otwarcie odbyło się podczas uroczystego rozpoczęcia roku szkolnego, w którym uczestniczył prezydent miasta Krakowa Aleksander Miszalski. Nowa hala to inwestycja istotna nie tylko z perspektywy szkolnej młodzieży, ale także całej lokalnej społeczności. Łączy w sobie dwie funkcje: sportową i widowiskową. Znalazła się w niej podłoga z klonu północnoamerykańskiego, znana z hal, z których rozgrywane są mecze NBA. Obiekt został wyposażony w rozkładaną scenę teatralną z pełnym zapleczem technicznym, a na widowni może usiąść około 700 osób. Dodatkowo istnieje możliwość podziału przestrzeni na trzy sektory. Całość inwestycji uzupełnia czterotorowa bieżnia, a także boisko zewnętrzne i infrastruktura rekreacyjna. Inwestycja pochłonęła blisko 26 milionów złotych. To przestrzeń, która ma rozwijać nie tylko sportowe talenty, ale również artystyczne pasje. I ma ona służyć nie tylko uczniom, ale również lokalnej społeczności.